Pakowanie narzędzi. Będziemy pakować sobie narzędzia w tak zwaną torebkę papierowo-foliową. W przeciwieństwie do zgrzewarek możemy także kupić nie tylko takie rękawy na wielometrowych rolkach, ale możemy kupić także takie gotowe torebki, które można bez pomocy zgrzewarki z-, zalepić gotowym takim zgrzewem chemicznym, który znajduje się tutaj. Przypomina to w swojej budowie tylko i wyłącznie, przypomina to w swojej budowie takie zwykłe zaklejane koperty, jakie możemy na poczcie kupić albo w jakimś papierniczym. I one także bardzo ułatwiają nam pracę, natomiast nie możemy za ich pomocą za bardzo dobierać tak precyzyjnie rozmiarów tych torebek do narzędzi, bo oczywiście możemy je kupić w różnych rozmiarach, od najmniejszych po największe, ale ciężko jest dobrać narzędzia w taki sposób, żeby pasowały tak idealnie do tych pakietów. Niezależnie od tego, czy pakujemy narzędzia za pomocą zgrzewarki czy takich torebek, istnieje kilka zasad pakowania narzędzi. Pierwsza mówi o tym, że narzędzia powinny być zapakowane pojedynczo. Możemy pakować narzędzia w ilości większej niż jedno, do jednej torebki czy jednego pakietu, tylko wtedy, jeżeli wszystkie narzędzia następnie po otwarciu pakietu będą ponownie wysterylizowane. Narzędzia, które wrzucamy do środka, nie powinny się stykać. Do każdego pakietu wrzucamy pasek kontroli chemicznej, który już pokazywałem. Każdy pakiet przed sterylizacją powinien być prawidłowo opisany przez nas długopisem albo jakąś metkownicą i oczywiście powinien spełniać wymiary. To znaczy po umieszczeniu narzędzia musi w pakiecie pozostać odpowiednio dużo wolnego miejsca, aby para wodna, która jest czynnikiem sterylizującym w autoklawie, mogła dotrzeć do takiego narzędzia. Natomiast w gabinetach stomatologicznych w praktyce nie stosuje się za bardzo do wszystkich tych reguł i zazwyczaj w gabinecie stomatologicznym lekarze oczekują, że będziemy pakować narzędzia jak najciaśniej, ponieważ im mniejszy pakiet, im ciaśniej narzędzie spakowane, tym więcej zmieści się ich w autoklawie i poza tym wtedy najmniej marnujemy tego rękawa papierowo-foliowego. Natomiast zgodnie z procedurą, tak jak na egzaminach zawodowych powinno się robić, powinniśmy pakować narzędzia luźno. Przy pomocy tych torebek papierowo-foliowych sprawa jest naprawdę bardzo prosta. Wystarczy taką torebkę ze sobą wziąć. Następnie umieścić w środku narzędzie.
Wrzucić pasek kontroli chemicznej. I teraz tylko i wyłącznie wystarczy tutaj odlepić osłonkę od naszego zgrzewu chemicznego, czyli po prostu od kleju, i należy taki pakiet zwyczajnie w świecie zakleić. O, voila. I mamy pakiet zaklejony. Bardzo ważne jest to, niezależnie od tego, czy pakujemy za pomocą zgrzewarki, czy takich torebek papierowo-foliowych, bardzo ważne jest to, aby pamiętać, żeby ten zgrzew był idealny. Yy, czyli kiedy zgrzewamy, zgrzew powinien być odpowiednio zgrzany w przypadku zgrzewarek, w przypadku e, torebek papierowo-foliowych powinien być odpowiednio równo na całej długości sklejony i nie może być tutaj żadnych zagnieceń ani pęcherzyków powietrza. Jeżeli niezależnie czy używacie zgrzewarki, czy takich torebek, zobaczycie tutaj zagniecenia, nierówności, jakieś puste przestrzenie, po prostu nierówno Wam się zgrzeje albo zaklei, należy taki pakiet otworzyć i spakować go ponownie. Następnie należy taki pakiet odpowiednio opisać. Możemy to robić tylko i wyłącznie na części rękawa wolnego. Wymiary pakietu odpowiedniego podałem w konspekcie z dezynfekcji i sterylizacji, więc nie będę tutaj tego powtarzał. Natomiast w przypadku torebki papierowo-foliowej rękawem wolnym jest ten fragment, ponieważ jak widać, nie wolno nam jest pisać ani na zgrzewach, które są tutaj i idą dookoła tej torebki, ani pomiędzy tymi zgrzewami, czyli w tej przestrzeni. Wolno nam jedynie poza, czyli tutaj. Jakie informacje tutaj powinny być zawarte? Powinna być zawarta data sterylizacji, nasz podpis i data przydatności pakietu. Przydatność takiego sterylnego pakietu wynosi trzy miesiące. Zatem, jeżeli dziś mamy ósmego grudnia, należy zapisać tę datę na pakiecie, należy się podpisać i zapisać datę przydatności. W tym przypadku, jak dobrze liczę, będzie to ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Wystarczy w ten oto sposób. I tak przygotowany pakiet może iść do sterylizacji. Przy okazji rozpakowywania. Czy mamy sterylne narzędzie w takiej torebce papierowo-foliowej, czy zwykłym, e, zwykłym rękawie zgrzanym przez zgrzewarkę, powinniśmy takie narzędzia rozpakowywać jak paczkę chipsów. Pamiętajcie, że w środku narzędzie jest absolutnie sterylne, a nasze rączki już niestety nie.
Zewnętrzna część pakietu także nie jest sterylna po przeleżeniu kilku dni w szufladzie albo na półce. Zebrała kurz. Dlatego zależy nam na tym, żeby podczas rozpakowywania tego narzędzia narzędzie nie dotykało za bardzo ani naszych rąk, ani torebki papierowo-foliowej. W praktyce jest tak, że w gabinecie stomatologicznym to zwyczajnie w świecie po założeniu rękawiczek weźmiecie taki pakiet i zwyczajnie przebijecie ten pakiet narzędziem i to narzędzie albo wyjmiecie ręcznie i przełożycie na tackę, albo je po prostu przerzucicie. Natomiast prawidłowy sposób, który jest <clears throat> oceniany na egzaminach zawodowych i generalnie jest prawidłowym sposobem, wygląda w ten sposób, że taką torebkę papierowo-foliową czy pakiet po zgrzaniu na zgrzewarce należy chwycić za tak zwany rękaw wolny i otwierać go jak chipsy. Proszę sobie wyobrazić, że otwieracie paczkę chipsów, którą zaraz wysypiecie na talerz. Otwieramy i pod żadnym pozorem nie wolno wsadzać do środka ręki po narzędzie. Nie wolno dotykać wnętrza. Należy taki pakiet otworzyć na tyle szeroko, żeby narzędzie swobodnie mogło wypaść. Oczywiście możecie chwycić narzędzie przez pakiet od zewnątrz, ale nigdy nie wolno wsadzać ręki do środka. I następnie należy takie narzędzie wysypać na tackę jednorazową. Dopiero w momencie, kiedy to narzędzie trafi na tackę, wolno Wam jest je chwycić, aby je prawidłowo ułożyć albo w inny sposób przygotować dalej do pracy. Takie pakiety razem z zużytymi testami kontroli chemicznej należy wyrzucać do worków czarnych o końcówce zero cztery.